Paleta Soph X Extra Spice to kolejna odsłona cieni stworzona przez markę Makeup Revolution przy współpracy z urodową blogerką Soph. Paletka jest doskonale przemyślana. Zawiera 18 cieni, w tym soczyste, matowe kolory oraz błyszczące cienie, które dopełniają zestawienie kolorystyczne. W opakowaniu standardowo znajduje się dobrej jakości lusterko, a każdy cień ma swoją nazwę. Formuła cieni jest miękka i przyjemna w pracy. Cienie z łatwością można nabierać na pędzel, a podczas nakładania na powieki poszczególne odcienie nie tracą na intensywności. Cienie z palety Soph X Extra Spice są mocno napigmentowane, przez co znacznie ułatwiają wykonanie makijażu. Cienie nie tworzą plam i dobrze aplikują się pędzlem syntetycznym oraz z włosia naturalnego. Teraz zaprezentuję Wam użycie palety Soph X Extra Spice. Jest to ta paletka. Zobaczcie, jak przepięknie się mieni. Mam już wykonaną bazę na moich oczach i tutaj użyłam głównie cieni pomarańczowych i cienia żółtego. Teraz sięgam sobie po taki mały pędzelek. Wybieram cień Witamina C. Jest to ten cień matowy, taki bardzo, bardzo żółty. I teraz będę go nakładać tutaj w wewnętrzny kącik. Cień bardzo ładnie przykleja się do powieki. Ja nie mam tutaj żadnej bazy takiej mokrej, który mógłby pomagać temu cieniowi. I też cień nie osypuje się, też ładnie się łączy z poprzednim, który również jest z tej samej palety. Łączę tutaj tą granicę, żeby ona była taka płynna, żeby te cienie ładnie się łączyły. Przechodzę teraz do błyszczącego cienia z paletki Lasan. Jest to taki złoty kolor. Nakładam go troszeczkę na pędzelek. Jest to syntetyczny płaski pędzel. I będę nakładać go już tutaj w samym kąciku wewnętrznym. Delikatnie nakładam. Cień bardzo ładnie odbija światło. Też widzę tutaj takie malutkie drobinki. No ładnie wygląda, tak bardzo mokro, a nakładam go na sucho, więc efekt jest naprawdę wow. I też przechodzę trochę na tą dolną powiekę, tak powiedzmy do połowy, żeby to oko było rozświetlone, takie bardzo otwarte, ale nie mam tutaj w ogóle problemu z tymi cieniami. One się bardzo ładnie przyklejają i nic mi się tutaj nie osypało. Może minimalnie, ale to jest bardzo łatwe do usunięcia. Właśnie dzięki temu cieniowi w łatwy sposób można wykonać bardzo efektowny makijaż. Tutaj praktycznie w ogóle nie wkładam żadnego wysiłku w pracę z tym cieniem. I teraz sięgam sobie jeszcze po ten brąz, żeby połączyć oba cieniowania, dolną powiekę z górną. Pozbywam się oczywiście trochę nadmiaru z mojego pędzelka.
Właśnie wytuszowałam rzęsy i przychodzę do Was z podsumowaniem tej palety Makeup Revolution Soph X Extra Spice. Muszę Wam powiedzieć, że paleta bardzo zaskoczyła mnie swoją jakością, ponieważ cienie są miękkie, idealnie się blendują. Naprawdę, żeby wykonać ten makijaż, potrzebowałam zaledwie 5 minut. Pigmentacja cieni jest bardzo mocna, połyskujące cienie ładnie przyklejają się do powieki bez użycia bazy. Ponadto paletka ma bardzo dużo cieni do wyboru, możecie wykonać tutaj makijaże kolorowe, ale też makijaże takie bardziej stonowane. Paleta doskonale sprawdzi się tak naprawdę dla każdego, zarówno dla amatorów, jak i dla osób, które profesjonalnie zajmują się wizażem. Myślę, że spodoba Wam się nowa wersja palety Soph X i gorąco Was zachęcam do przetestowania.